Dlaczego Matt Stonie waży tak mało, a nikocado Avocado tak dużo? Oboje prowadzą milionowe kanały na YouTube i od lat publikują filmy, w których pochłaniają niebotyczne ilości jedzenia.
He's the infamous internet character crazy enough to willingly exchange his health for money. And people just can't stop watching.
Czyżby jeden z popularniejszych youtuberów, Matt Stonie, był tym znienawidzonym znajomym, który pochłania ogromne ilości jedzenia, a mimo to utrzymuje świetną formę? Poszukajmy przyczyny, dla której prezentują tak odmienne sylwetki, mimo na pierwszy rzut oka podobnych nawyków żywieniowych. Matt wrzucił swój pierwszy materiał na obecny kanał YouTube w roku dwa tysiące dwunastym. jedenaście lat później jego waga cały czas utrzymuje się na zbliżonym poziomie. Około roku dwa tysiące dziesiątego nikocado Avocado był zagorzałym zwolennikiem diety wegańskiej.
When did you change your outlook on veganism? Because you were vegan for a long time.
A long time.
And what caused you to not be vegan? Because you're kind of the opposite now. I don't want to be rude.
Well, my health was spiraling out of control. I couldn't tie my shoes. I would get winded and out of breath. I couldn't go up the stairs. I was really low in iron and zinc and calcium. I couldn't absorb any of my nutrients.
Największy rozgłos uzyskał po wyjściu z weganizmu w roku dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym.
Had low B twelve, B twelve deficiency. I developed hypoglycemia. I don't know if it's directly related to the veganism, but I never had that before.
Nikocado Avocado wrzuca materiały zdecydowanie częściej niż Matt. Były okresy, że publikował treści nawet codziennie. W roku dwa tysiące dwudziestym przytył dwadzieścia trzy kilogramy, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jedenaście kilogramów, rok dwa tysiące dwudziesty drugi dwadzieścia trzy kilogramy.
I am officially four hundred pounds. How did this happen?
Zwiększył swoją wagę ponad dwukrotnie w ciągu zaledwie siedmiu lat. Jeżeli jego waga będzie rosnąć w podobny sposób, wagę pięciuset funtów przekroczy w przyszłym roku. Matt Stonie swoją formę nie zawdzięcza spektakularnemu metabolizmowi, a jedynie ciężkiej pracy i świadomości żywieniowej.
You might assume that the best way to train for a competitive eating challenge would be to eat as much as humanly possible. In fact, Kobayashi physically works. He revealed that he would hit the gym three times a week for weight training sessions that left him with rippling six-pack.
W jednym z wywiadów podzielił się, jak wygląda jego tydzień. W normalne dni spożywam nie więcej niż dwa i pół tysiąca kilokalorii. Podczas zawodów zdarza mi się przekroczyć dziesięć tysięcy kilokalorii w ciągu jednego posiłku. Jednak w ciągu kilku dni wracam do normy. Nagły wzrost masy ciała po jednorazowym spożyciu dużej ilości jedzenia, jak na przykład podczas zawodów w jedzeniu na czas, nie jest zwykle trwały. Można go kontrolować poprzez zdrowe nawyki żywieniowe i aktywność fizyczną. Przyjrzyjmy się zatem, co Matt Stonie je na co dzień. Śniadanie zazwyczaj składa się z koktajlu białkowego, filiżanki kawy oraz preparatu wielowitaminowego. Drugie śniadanie to koktajl białkowy oraz warzywa lub owoce, na przykład marchewki. Obiad: chude mięso drobiowe, warzywa, ryż lub kasza. Trzy godziny później kolejny koktajl białkowy wraz z garścią migdałów. Kolacja: koktajl białkowy, kilka kawałków ciemnego pieczywa. Snem białko kazeinowe wymieszane z migdałami.
Do tego przynajmniej pięć treningów siłowych lub cardio w skali tygodnia. Osoby biorące udział w zawodach jedzenia na czas paradoksalnie dążą do uzyskania niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Topowi zawodnicy tej dyscypliny wiążą niską tkankę tłuszczową z większymi możliwościami rozszerzenia swojego żołądka. Zjawisko to nosi nazwę Fat Belt Theory i istnieje nawet kilka badań w tym zakresie. Jeden z pionierów, Ed Cookie Jarvis, trenował spożywając całe głowy gotowanej kapusty, a następnie popijając to siedmioma litrami wody. Jak więc widzimy, treningi przed spożywaniem ogromnych ilości jedzenia w krótkim czasie wcale nie wymagają spożywania przetworzonego, śmieciowego jedzenia. Chociaż jedzenie na czas może być widowiskowe, największe turnieje przyciągają kilkadziesiąt tysięcy osób i są transmitowane w największej telewizji sportowej E S P N, to oczywistym jest fakt, że każda rywalizacja na tak wysokim poziomie niesie ze sobą poważne ryzyko. Nie inaczej jest w tym przypadku. Podczas turniejów odnotowano nawet kilka śmiertelnych przypadków, których główną przyczyną było udławienie się. Długotrwała rywalizacja w tej dyscyplinie może także prowadzić do wielu chorób układu pokarmowego oraz przyczynić się do rozwoju zaburzeń odżywiania. Gdy
Let's see how much I weigh. I don't even know. I think one sixty, maybe one sixty. That has to be wrong.
już zapoznaliśmy się z przypadkiem Matta, przejdźmy teraz do Nikocado. Nikocado Avocado nie skupia się na szybkości spożywanego pokarmu, jednak na pochłanianiu ogromnych jego ilości, z czasem coraz bardziej niezdrowych, przetworzonych pokarmów.
When I started mukbangs, I was one hundred fifty pounds, maybe a hundred sixty. Can't really remember.
Początkowo jego filmy zawierały potrawy, które sam przygotowywał, a warzywa stanowiły znaczną ich podstawę. Jednak było to wiele lat i kilkadziesiąt kilogramów temu.
You weigh now? What? Two seventy, pretty much.
W bardzo młodym wieku został leczony antydepresantami. Później, jako nastolatek, zdiagnozowano u niego A D H D oraz zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Obecnie możemy znaleźć informację, że zmaga się z dwunastoma różnymi schorzeniami psychicznymi. Czy nawyki żywieniowe mogą prowadzić do pogorszenia stanu psychicznego? Doktor uważa, że fast foody i inne przetworzone, ubogie w składniki odżywcze produkty mogą prowadzić do zaburzeń nastroju i funkcjonowania mózgu, głównie poprzez wpływanie na neuroprzekaźniki i hormony. Dieta wysokotłuszczowa może zmniejszyć zdolność mózgu do produkcji dopaminy, co może prowadzić do zaburzeń nastroju i motywacji. Spożycie żywności bogatej w rafinowane węglowodany oraz tłuszcze trans może prowadzić do stanów zapalnych w mózgu, co może wpłynąć na funkcjonowanie neuroprzekaźników i zwiększyć ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. Jak to jest więc, że niektórzy zdają się uzależniać od spożywania przetworzonego jedzenia, podczas gdy inni wydają się być na to odporni? Najważniejsze wydaje się być podejście.
As he explained, the key to me was that I had to change the mentality that it was a sport. It wasn't having a meal.
Osoby jedzące na czas inaczej traktują jedzenie, spożywanie fast foodów podczas zawodów.
You know, as a competitive eater is crucial because you know, a lot of Like competitors up on stage. They're not big guys that are guys like these that
Spożycie ogromnych ilości śmieciowego jedzenia do
What's the most food you've ever put into your body? What's the most calories in one day?
thirteen thousand.
doprowadziło do dwóch zawałów. Mówimy tu o osobie, która dopiero co skończyła trzydziesty rok życia.
Every time you go up another milestone, three hundred, three hundred ten, three hundred twenty, three hundred thirty, everything becomes harder.
Określa siebie także jako osobę niepełnosprawną. Co będzie kolejne?
Bodies are not made to hold that kind of weight. It's about it. Your machinery has to work harder. You're bigger. In those populations where people live long, they're not big people. They're smaller. They're thin. They're always moving around.
Wyniki jednego z badań wykazały, że zwiększenie się o pięć jednostek wskaźnika B M I wiązało się ze wzrostem całkowitej śmiertelności o trzynaście procent. Ponadto wyższe wartości B M I były znacznie bardziej związane ze zwiększonym ryzykiem chorób układu krążenia, cukrzycy i niektórych rodzajów nowotworów.
Well, I don't think I will ever be three, three hundred. If I am, trust me, we're gonna make major changes.
Na zakończenie dodam, że z przyjemnością zobaczyłbym odwrotną przemianę nikocado avocado. Prawdopodobnie byłaby to jedna z najgłośniejszych przemian w historii internetu, co z pewnością wpłynęłoby korzystnie na zasobność jego portfela. Jak można się domyślać, popularność oraz pieniądze są tym, co kieruje Niko w jego życiu. W przeszło-
Financial perspective, his bank account was skyrocketing.
W przeszłości zapowiadał taką przemianę w związku z ukończeniem trzydziestu lat. Niestety to również okazało się nieprawdziwe.
Najsmutniejsze wydaje się to, że Niko jest świadomy swojej obecnej sytuacji. Sam podkreśla, że jest co najmniej kilka kroków przed swoimi widzami i w przyszłości nas jeszcze zaskoczy. Jednak czy pogoń za sławą i pieniędzmi nie doprowadziła go do momentu, w którym już nie ma odwrotu? Co musiałoby się stać, aby Niko podjął decyzję o zmianie swojego życia?